Nie. O. Jej, załadowało mi się, a wy już widzę wylądowaliście. A.
No dopiero ci się to ładowało?
Tak, w tym momencie.
Ja. Nie. Kurde, już strzelają do mnie.
Fuck.
Ja to inaczej zrobię.
A miałem jakieś przebitki Maxa. Czy to było u mnie w głowie, <laughs> czy Max O Jezu!
Tak, Nie, zacinka.
Ała! <laughs> O, cię pieron.
Jezus, jak jego ten.
Jest grubo.
Aha. Ej, Peter, chcesz snajperkę?
Czyli Echo zakończył w tym służbę z Rexem i teraz u ciebie jest, tak?
Tak.
<laughs>
Ale jest źle.
Ej, Peter.
I teraz nie jestem w stanie cię wyciszyć, więc będą cię słyszeli zawsze zawsze. Pierdalaj.
O, to ja chętnie posłucham.
Nie ma.
Natalia, jak opowiadaj.
A to jest proplayerka?
Nie, nie.
Aha.
Tak. Jestem z powrotem.
Natalia, nie daj się zastraszyć. Pewnie i tak mnie nie słyszy, ale no dobra. <laughs> Warto było spróbować.
Właśnie tak.
Minus 170. Dead.
Dobra.
Jo, strzelają koło busa. Ale to są jakieś boty.
Ej, bo u kogoś strzela strasznie ten.
To u mnie.
To Max strzela do Natalii.
Aha.
To u mnie to jest wszystko.
Ja muszę wymienić myszkę, bo mi scroll nie działa.
No to właśnie miałem ten sam problem. Więc ja kupiłem sobie myszkę za...
Ledwo co działa.
No to może... Wygląda na to, że masz ten sam problem co ja.
110. 110 dead.
Nie. Czy ja mogę wyłączyć mikrofon z poziomu klawiatury? O, to jest pytanie. Tak. <laughs>
110. Dobrze. Ui.
Ale...
Medalion za wami idzie.
Typowy koperek.
Idzie, idzie kolejny, idzie kolejny. White'a ma.
Dobra.
Dzięki.
Przygarnę. Dobra, dobra.
Robimy wina.
No zobaczymy, może się uda.
Ej, Peter, czekaj.
Nigdy się tak nie mówi, bo cię zapesza. O.
No dobrze. Bo zmieniłem w ogóle mikrofon z tego jakby kablowego słuchawkowego na ten, który mam wbudowany w lapku.
Ej, dostaję snajpę.
O. Tu w krzaku jest. No, oj, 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 oj. Peter Griffin w krzaku tutaj.
No, okej. Dobra.
Ej, ma ktoś apteczki?
Uważaj, Piotr. Idzie jeszcze jeden. 110 dostał ten poszedł. Peter ma white'a tam.
O, apteczka, apteczka, please, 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 please.
Dokładnie.
Ja, koperek.
Sorry, że się tak wywalam. Co jest? Myszka mi się zlagowała.
Oj, plecy, plecy, plecy!
No uciekaj.
Koperek z prawej ci wjeżdża.
Oj, oj.
Ja mam tu wszystkich chyba.
O, działko. 110 jeden.
Oj, oj, oj.
Ja przyda mi się pomoc.
No, ja próbuję ich obijać.
Jeden tam leży, jeden ma 0, ten biały.
Jeszcze są te plecy tu.
No, a ktoś do mnie snajpi.
Dobra, nice. Ja muszę przeładować.
Ej, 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 bo mam 8, 6, 4, 2, koniec.
Poczekaj, uno momento, bo tu młyn.
Nie trafiam w nikogo.
No bo.
Mam celak.
Ten jeden ma 0.
I jeden kurczak dostał 29.
Jeden leży, ale ja mam też 0.
No. I co tam, Kocur? Grasz dalej w BFA, czy może tym razem zmieniłeś troszkę gierkę, co?
3, 3, 3.
Kurde, pytanie, czy mi znowu nie działa, czy mi działa?
Jeszcze wlatuje tam jeden Peter.
Co?
Double rezik może? Z wyspy strzelają.
Chodź, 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 chodź.
Idę, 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 idę.
Nie no, jest git. Się wydaje.
Masz coś do leczenia?
Mam, spoko.
Aha, dobra.
A mogę szampana użyć. Dwóch biegnie tam naprzeciwko. Uważajcie, snajpią, snajpią. Schowajcie się za samochód. Na 190.
Dobra.
I
No i Prosek, a ty co tam? Witam cię, Max.
Jadą autem. I dostał 110. Ten z auta to wychylał. I dostaje skądś czepiaki mega.
O, właśnie, miałem napisać wiadomość.
Dostał w auto. I dead 275.
Jest nam is oje.
I grubasek tam jest. I z tego, z góry.
O, z góry, nie z góry, ale ja potrzebuję apteczki.
I to tu mam, a dobra, bo mam jeszcze ryb. Dostałem taką snajpę.
O kurde, dziękuję koperek.
Jo, z wyspy. Jeszcze był pewnie gdzieś kitra.
Oj. Poszedłem za koperkiem. <laughs> Tylko koperek miał kotwiczkę.
Można i tak, nie?
<laughs>
110 dostał ten ziomuś, co leciał.
I leci tutaj.
O, leci do mnie.
No.
Jo, on 110 dostał.
Gdzie on jest? Ja jestem
Wziął rifta.
Leci na lot.
ślepy.
Tak, poleciał na drugi koniec strefy.
Czyli, że tam?
Ja na niego patrzę, jest na NW mniej więcej.
Tam.
Wlatuje w dół.
Dostał za 110.
No nie wytrzymam z tym typem.
Co za irytujący typ.
No jakiego ja mam zeza?
Co chłop se lata?
Ja pierdzielę! Nie. Nie wytrzymię z tym.
Uuu, trafił go koperek.
Gdzie on w ogóle jest?
Tu.
Tu.
Ja no jestem taki ślepy.
Koper, bierz go.
Jest, pięknie.
Kto dostał? Kto go zabił w ogóle?
Koperek.
Bo widziałem, że w niego moja też strzała od snajpy wleciała.
Ja też wcześniej go raz trafiłem.
Pięknie.